Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Wczoraj nagrywałam vloga i dzisiaj nagrywałam vloga, także moja aktywność tutaj jest naprawdę <laughs> bardzo duża, także docencie to proszę. I dzisiaj, słuchajcie, już jest godzina piętnasta, także już sobie ten pół dnia spędziliśmy troszeczkę w domu i wybieramy się właśnie wszyscy razem.
Zimno.
Robert też, no jest naprawdę mega zimno.
Uuu.
A już tak czuć ten mróz, chyba było na minusie, tak?
No, minus jeden.
Poczekajcie, dziewczynki. E, także już dzisiaj było na minusie. No i wybieramy się dzisiaj, słuchajcie, do nowo otwartej sali zabaw w Warszawie. Jest to y, nowa lokalizacja Jungle Academy i jest podobno świetna. E, także musimy to sprawdzić, bo my byliśmy już chyba we wszystkich e, takich tych większych oczywiście sal zabaw w Warszawie. Także zobaczymy, jak tam jest i zobaczymy, czy nam się spodoba. I damy wam znać, czy warto, czy nie warto. Ty widzisz, co tam się dzieje?
Co? No, to good luck. Się kurde, tak myślałem, że to będzie. Kolejka na dwie godziny. Okej, to ja przyjadę jutro. Po was. Pa.
To nie był dobry pomysł przyjechać tu w niedzielę.
No nie. No, nie no, ale moje pomysły zawsze. Pchać jak najwięcej ludzi, no. <laughs> No i co teraz?
W niedzielę ma się wolne, tak?
No aha. Aha, okej. Powodzenia. Powodzenia.
Nie wiem,
To jeszcze podbawiliście się. Ja mówię, tak pusta galeria, nikogo nie będzie. Kompletnie. <laughs> Poza dupiu.
też tak myślałam.
No, no. A ja już głodny jestem.
Idę, poczekajcie, stójcie tu sami, ja idę zobaczyć tam. Co to za mina?
Ja już idę, jak chcesz. Nie wyobrażam, co tam w środku jeszcze jest, kurde. <laughs> No. Dobra, pa.
Także jak widzieliście, kolejka nas pokonała. E, no,
Ja już głodny jestem przed czasem.
tylko zdążyliśmy się ustawić w kolejkę, Robert już zgłodniał, ale jak e, widzieliście, nagrałam to, jak jest taka kolejka i tam ludzie stoją po godzinę, to
Wolę zjeść. Nie no. Ja w ogóle nienawidzę kolejek, po prostu nie. Myślę, że to wielki jakaś strata czasu stać w kolejkach na mnie.
już idziemy.
<laughs>
No, niektórzy ludzie stoją tak, e, no ale ogólnie kupimy rogalik. Ale ogólnie ja podziwiam ludzi, któ- którzy stoją w takich kolejkach i że im się chce, prawda? Ja też jestem trochę taka niecierpliwa i nie lubię takich kolejek, więc zrezygnowaliśmy i może wrócimy tutaj w poniedziałek. Jakby spodziewałam się tego, że będzie sporo ludzi, ale naprawdę nie spodziewałam się, że będzie taka kolejka. Także, ale ktoś tam już wychodził z tego i mówił nam, że jest naprawdę warto, więc na pewno przyjdziemy tutaj w tygodniu. Bo podejrzewam, że jutro w poniedziałek to pewnie... W poniedziałek to będą pustki, co? Tak, jakoś.
Może rano, bo to wieczorem to wiesz.
Albo wieczorem, no wieczorem to też będzie ludzi.
No też to.
Także y, idziemy sobie teraz coś zjemy i taką zrobimy sobie niedzielę. <laughs> Cheese! Pięknie wyglądasz. A co to jest, Maja? Co? Małpka, goryl. <laughs> Goryl. Maja? Jaka piękna jesteś. Czekaj, jeszcze tak dalej. No też jesteś. Super. E, jeszcze nie tak dawno, jak się przeprowadzałam do Warszawy, czyli jakieś osiem, dziewięć chyba lat temu, to mieszkałam tutaj niedaleko właśnie tego Fortu Wola. I pamiętam właśnie historię taką, że ta galeria funkcjonowała, a później ona chyba bodajże zbankrutowała. E, I później przez jakiś... Jezu. <laughs> Nie wiem, czy mnie słychać było. I przez jakiś czas y, ona była po prostu opuszczona. I pamiętam, że tutaj się nic nie działo, było wszystko tak zabarykadowane. Y, po prostu taki opuszczony wielki budynek. I mm, w tamtym roku byłam tutaj, właśnie miałam jakąś współpracę z sklepem, który się otwierał i właśnie wszystko tutaj wróciło do życia. I teraz powiem wam, że patrzę i naprawdę całkiem dobrze to wygląda. Więc ta galeria ma jakiś potencjał. <laughs> Mam nadzieję, że przeżyje i odżyje. Jest tu, zobaczcie, wrotkarnia. Tutaj zaraz bardzo fajny taki, taka, Boże, taki sal, salon.
E, z, zobaczcie, ze stołami do bilarda. I jest tych stołów naprawdę, tak jak patrzę, to ogrom. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, zobaczcie. E, więc fajne nawet właśnie taka galeria z takim trochę, można by powiedzieć, centrum rozrywkowe. I jeszcze do tego, jak zrobili tą salę zabaw, to myślę, że naprawdę e, ludzie będą tu przychodzić.
No, nie ma. A tacie da spróbować? To kto da tacie? No, no ładnie. Tata nakupił lodów, a nic nie dostał.
Papa, pupa, mama, mama.
No nie.
Kartynowy koksu.
Jeszcze raz, jak?
Kartynowy koksu.
Tata to hardkorowy koksu, tak? I wszyscy, i wszyscy z tatą sobie robią zdjęcia.
Karty... Zdjęcie. Zdjęcia.
<laughs>
Zdjęcia, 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 zdjęcia.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Było
I chociaż zjedliśmy pyszną pizzę, prawda?
No, oh, znowu na masie, kurczę.
E, tak, no, ale w weekend można. Pizza była naprawdę mega pyszna i, i to takie nasze małe odkrycie, jeżeli chodzi teraz o restaurację. I okazało się, że mm, to jest w ogóle restauracja jakiegoś mistrza w ogóle, tak? Włoskiej pizzy. Także tak, mają ponad dwadzieścia restauracji w Polsce. E, także mega polecajka. A my wracamy do domu i będziemy sobie w domu już chillować, bo już chyba nigdzie się nie wybieramy na żadne <laughs> zabawy. Zrobimy drugie podejście.
Jo.
Nie, już nie. Już wszystko zamknięte, Maja, już jest późno. Zrobimy drugie podejście na pewno w tygodniu. Zdecydowanie.